Na bazie twórczości Karola Wyszyńskiego. Pamiętniki Magicznych Oczu. 13 październik 1334 roku, Rybnica. Dobrzegniew najemnik, pełnoprawny najemnik. Jarmiła czuje się już dobrze, ale mimo upływu dni stan Bogusławy nie poprawia się. Rana na ramieniu dobrze się goi, ale uraz głowy już nie. Wciąż cierpi na bóle głowy, nudności i zaburzenia równowagi. Próbuje to ukrywać, ale widać, że fatalnie się czuje, dlatego większość dnia spędza w swoim pokoju, aby nas nie martwić. Wszyscy się o nią martwimy, ale ona próbuje nam uspokoić, że wszystko jest dobrze. Dzisiaj w końcu zgodziła się na wizytę lekarza i ocenił, że jej stan jest poważny i potrzebuje pomocy specjalisty, więc najlepiej będzie, jeśli uda się do stolicy. Mało kto może sobie pozwolić na taką opiekę, zwłaszcza prosta dziewczyna z małej wioski. Więc prawdopodobieństwo, że Bogusława otrzyma odpowiednią pomoc, jest niskie. Zbyt bardzo mi na niej zależy, aby pozwolić jej cierpieć w niepewności, czy lekarz ją przyjmie. Napisałem list do odpowiednich osób, aby mogła jak najszybciej zostać zbadana. Postanowiłem użyć moich wpływów jako książę. Mam nadzieję, że to wystarczy.